Trzcianecki absurd drogowy, czyli jak w prosty sposób utrudnić innym życie. Chodzi tu o barierę, która zamiast wyremontowania ulicy Kolejowej została postawiona przez P K P. I dzięki niej zamiast pokonywania kilkudziesięciu metrów mieszkańcy Trzcianki muszą przejechać znacznie więcej, bo ponad trzy kilometry. I zamiast w godzinach szczytu omijać szerokim łukiem korki, muszą się z nimi zmierzyć.
Droga jest użytkowa, powinna być używana, czy no trudno odpłatnie powiedzieć, bo nikt nie będzie stał i brał pieniędzy, ale coś powinni tu wymyślić innego, bo to jest szkoda drogi, nie? Szkoda drogi, szkoda ludzi, którzy objeżdżają całe miasto. Po to są objazdy, żeby je robić, a nie, a nie żeby zakazywać, prawda? Także to jest szokujące, no na grzyby jeżdżę to rowerem, nie? Przecież nikt tego nie niszczy, bo tu tiry nie jeżdżą, także jest to chore. Zamiast dobre rzeczy poprawiać, to się dobre rzeczy psuje.
Ulica Kolejowa prowadzi przede wszystkim do zakładów pracy, ale także do ogródków działkowych. Mieszkańcy od długiego czasu skarżą się na utrudnienia związane z przeszkodą. Dzięki barierze postawionej na środku ulicy mieszkańcy jadący autem muszą zawrócić na ulicy Kolejowej, wjechać na ulicę Sikorskiego, skręcić w Roosevelta, kontynuować Mickiewicza, skręcić w Staszica, później w Wileńską i tak docierają do celu, ale z drugiej strony.
To trzeba omijać, nie? To ja często jadę i z domu, i do domu, to mi łatwiej tutaj niż jechać szosą, bo niebezpiecznie jest, nie?
I to tak przeszkadza, no ludzie jeżdżą, no bo po to jesteśmy, żeby łamać te przepisy. Znaczy nie jesteśmy po to, żeby łamać, no ale jakoś tak obchodzić trzeba, żeby ludziom było łatwiej.
Ulica Kolejowa i bariera na niej postawiona to temat dość skomplikowany. Chodzi przede wszystkim o to, że ta droga należy do P K P.
Ulica Kolejowa w Trzciance to droga wewnętrzna, niepubliczna i jest ona wykorzystywana przez kolejarzy do załadunku i wyładunku towarów. W chwili obecnej nie ma takiej możliwości, aby bariery, które zostały tam zainstalowane, zostały usunięte, natomiast dojazd do firm, które znajdują się przy niej, został utrzymany. Takie rozwiązanie zostało wcześniej ustalone z Urzędem Miasta i wykonane przez zarządcę infrastruktury, czyli Polskie Linie Kolejowe.
Władze Trzcianki mają jednak pomysł na rozwiązanie tego problemu.
Pragniemy przejąć całą infrastrukturę P K P. Prowadzimy rozmowy. Obecnie są podziały geodezyjne wykonywane przez P K P i w pewnym etapie siądziemy do stołu. Jeszcze trochę cierpliwości, może rok, może dwa i uda nam się w tym momencie te wszystkie sprawy prawne zalegalizować, a jeżeli już będziemy właścicielem, to wtedy na pewno będzie ruch przywrócony.
Ale tutaj znowu zaczyna się problem, bo czy będzie można, kolokwialnie mówiąc, przeskoczyć obowiązujące przepisy? Nawet jeśli gmina pozyska teren od P K P, to nie jest pewne, czy uda się drogę odbudować, gdyż zgodnie z zasadami obowiązującymi w P K P w odległości sześciu metrów od torów nie może być układu komunikacyjnego. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.